Cześć, witajcie na moim kanale. Ja nazywam się Patryk i witam się z Wami z wnętrza BAICa Beijinga 5. W dzisiejszym odcinku przeprowadzę krótki, szybki test autostradowy, w którym sprawdzimy chwilowe zużycie paliwa przy wyższych prędkościach, przetestujemy automatyczne parkowanie, asystenta martwego pola. Pokażę Wam również, jak działają dwa tryby bezdotykowego otwierania klapy bagażnika, a także pokażę Wam, jak wygląda obsługa połączeń telefonicznych w BAIC-u. Zapraszam. Chciałem Wam teraz pokazać dwa tryby bezdotykowego otwierania klapy. Tryb numer 1 i tryb numer 2. Teraz przetestujemy funkcję automatycznego parkowania i wyjeżdżania z miejsca parkingowego.
Obsługa połączeń telefonicznych w BAIC-u jest bardzo prosta, natomiast brakuje mi tutaj jednej funkcji, bardzo istotnej moim zdaniem. Zaraz pokażę Wam, o co mi chodzi. Połączenia przychodzące możemy odbierać, jak i kończyć, używając przycisków na kierownicy. Jeżeli chcemy do kogoś zadzwonić, musimy skorzystać z ekranu centralnego, wejść w sparowane urządzenie i mamy tutaj dostępną listę ostatnio wybieranych numerów, jak i wszystkie kontakty z naszego telefonu. Jeżeli chcemy do kogoś zadzwonić, klikamy na dany kontakt i dzwonimy. Na ekranie przed kierowcą mamy możliwość podglądu w ostatnio wybierane numery i tutaj dochodzimy do tej funkcji, o której mówiłem. Nie możemy skorzystać z przycisków na kierownicy, czyli po wybraniu danego numeru nie możemy kliknąć na słuchawkę i zadzwonić. No, ta funkcja nie działa. Myślę, że jest to dosyć uciążliwe dla osób, które często korzystają z telefonu podczas jazdy, bo za każdym razem muszą skorzystać z ekranu centralnego. Szybki test funkcjonalności półeczek na telefony w zależności od ich wielkości. 5,8 cala bez obudowy, w ładowarce się mieści, na półce się mieści i leży na płasko. 6,3 cala bez obudowy, w ładowarce się mieści, w półce się mieści i leży na płasko. 6,8 cala bez obudowy, w ładowarce się mieści, W półce się mieści, ale nie leży na płasko. 6,8 cala w armor case'ie. W ładowarce się nie mieści. Na półce się mieści, ale nie leży na płasko. 6,3 cala w armor case'ie. W ładowarce się nie mieści. Na półce się mieści, ale nie leży na płasko. 5,8 cala w armor case'ie. W ładowarce się mieści. Na półce się mieści i leży na płasko. Podsumowując ten krótki teścik, właściciele telefonów o przekątnej ponad 6 cali, używających dodatkowo obudowy typu Armor, niestety nie będą mogli korzystać z ładowarki indukcyjnej, ponieważ ze względu na jej kształt tak duże telefony w niej się nie mieszczą. Zrobimy sobie teraz test autostradowy, sprawdzimy chwilowe zużycie paliwa przy wyższych prędkościach. Jesteśmy oczywiście na niemieckiej autostradzie, gdzie nie ma ograniczenia prędkości. Dobra, przyszła pora na podsumowanie tego odcinka. Temat klapy, jak i ładowarki uważam za wyczerpany. Asystent martwego pola działa bardzo dobrze, sygnału dźwiękowego nie możemy wyłączyć, więc trzeba się do niego przyzwyczaić. Obsługa połączeń telefonicznych również działa bardzo dobrze, brakuje jedynie tej możliwości wykonywania połączeń przy użyciu przycisku na kierownicy. Jeśli chodzi o próbę autostradową, to uważam, że 120-140 jest to optymalna prędkość do podróżowania tym samochodem. Jeśli ktoś chce śmigać 160 i więcej, to oczywiście można, natomiast nie polecam, ponieważ hałas we wnętrzu jest uciążliwy, zużycie paliwa jest spore, a boczne podmuchy wiatru naprawdę dają o sobie znać.
A na koniec wisienka na torcie, czyli automatyczne parkowanie. Ciekawy gadżet, fajnie było przetestować, fajnie jest pochwalić się przed przyjaciółmi, że mamy auto, które to potrafi, natomiast w codziennym życiu moim zdaniem jest kompletnie bez sensu i bezużyteczne. Działa po prostu za wolno. To by było na tyle. Dziękuję za oglądanie, zastanówcie się nad subskrypcją i do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie.